Hi! Dziś powiem Wam, jak poprawnie wymawiać nazwę tej marki i opowiem Wam troszkę o jej historii. Przejdźmy sobie teraz do samej nazwy. I tak, jeśli chodzi o język polski, często słyszę Maltesers, Malteser, Malteser i wiele, wiele innych kombinacji. A są one oczywiście niepoprawne, no bo tę nazwę powinniśmy mówić w standardzie brytyjskim jako Maltesers. Maltesers. W ten sposób. A jeśli chodzi o standard amerykański, będzie już troszeczkę inaczej. I tam będziemy mieć Maltesers. Maltesers. W ten sposób. I tyle wystarczy. No to przejdźmy teraz do historii samej marki i tutaj musimy się cofnąć do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, no bo wtedy właśnie marka została założona w Anglii. Ale w sumie jest taka połowicznie brytyjska, bo założył ją Amerykanin i to dosyć znany. Ten właśnie pan, czyli Forrest Edward Mars senior Tak, dobrze słyszycie, senior i Mars. No właśnie, jeśli chodzi o pana Marsa, on też stał za stworzeniem właśnie batoników Mars, ale także Milky Way czy M and M's, no i wiele, wiele, wiele innych. On właśnie te smakołyki wykonywał. A co ciekawe, jeśli chodzi o ideę stworzenia tych właśnie ikonicznych kuleczek oblanych mleczną czekoladą, no to cóż, one zostały stworzone jako alternatywa dla czekolady, szczególnie dla kobiet, aby nie tyły w tamtym czasie, ponieważ uznano, że kobiety jedzą za dużo i jedzą za dużo słodyczy, także to miało stać się lekką alternatywą i nawet slogany brzmiały nieco dietetycznie, a wręcz odchudzająco. Ciekawe, czy o tym wiedzieliście? Dajcie znać. Polub, zaobserwuj i zasubskrybuj po więcej ciekawostek związanych z językiem angielskim. Bye!